Cześć, siema. W niedzielę filmu pewnie nie będzie ze względu na mały wyjazd, ale to wszystko, że tak powiem, w sprawie tego, co wam obiecałem na 5000, więc zbieramy dalej oczywiście. Ale coś tam udało mi się zrobić. Odebrałem dziś dorobione rzeczy do 0,19 w postaci wodzika i w postaci takiego elementu jak, pokażę wam chwileczkę, gdzie to jest. I również w postaci tego elementu. No i oczywiście ktoś mi zaraz powie, to jest inne. Oczywiście, że jest inne. Oryginalnie było to gówno, wyglądało oryginalnie tak. Dorobione, oryginalne gówno. Dorobione, oryginalne gówno. Jeżeli chodzi konkretnie o ten element, to został dorobiony tak, aby ten konkretnie otwór był tutaj jak najciaśniej siedział na tym elemencie. Bo jak dobrze pamiętacie, po złożeniu tego w ten sposób sam luz dosyć był spory tutaj na tym łączeniu. Dodatkowo tu oczywiście na tej przesuwce gównianej też luz tragiczny. Do tego tu luz na nakrętce, no i później wychodził centymetr luzu na skrzyni biegów. Ten element działał na tej zasadzie, że obracając się przesuwał wodzik i było wszystko cudownie i było fajnie. No ale ze względu na te wszystkie luzy była tragedia, no i trzeba było sobie coś wymyślić innego. Tak ten element wyglądał oryginalnie i przesuwał. To sobie dorobiłem. A tak to będzie wyglądało. Na ten pręcik długi nie patrzcie, on oczywiście jest skrócony tutaj gdzieś. Ten element na tej części nie ma absolutnie żadnego luzu. Wchodzi ciasno, musiałem nawet lekko podebrać pilniczkiem. Jest idealnie. Po skręceniu tego na klej i dowaleniu gwintem na amen nie ma prawa tutaj być żadnego luzu. Sam ten pręt, ta prowadnica, to jest popychacz pompki paliwowej od malucha, który został mi z dorabiania popychacza do WS-ki. To jest końcówka, główka cięgna pod różną nazwą, można to kupić. Efekt jest taki, że luzu tu, no wiadomo, lekko się to kiwa, bo trzeba to jeszcze jakoś sklinować tam albo przyspawać do tej blaszki i jest luz zerowy. Także myślę, że w tej części, jeżeli chodzi o zmieniacz, byśmy to mieli załatwione i można by całkowicie o tym zapomnieć. Oczywiście tak, to jest dosyć duże gabarytowo i dodatkowo jeszcze będę musiał i tak dać po drugiej stronie, bo wiadomo, ten wodzik się skręca troszkę i to musi pracować, musi się odginać, dlatego to tak było rozwiązane. Także będę musiał sobie to poskracać, coś jeszcze z tym zrobić, bo mi to w karter nie wejdzie, ale myślę, że to jest spokojnie do zrobienia i to już nie jest właściwie jakiś problem. Także to bym miał z głowy. Kolejna rzecz była taka, że mam wodzik, mam wodzik. Oryginalnie, jak widzicie, wodzik sobie przychodzi i no ma luz jakiś po prostu, to też się dodatkowo kiwa.
No wiadomo, ze względu na wytarcie, ze względu na zużycie tego koła, dlatego dorobiłem sobie wodzik nowy z kwasiaka. Nie jest to najtwardszy materiał, ale myślę, że do tego wystarczy. Luz zerowy. Z czasem jak gdzieś by... Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Jak będzie ok, będzie to chciało działać, no to oczywiście dorobimy sobie taki z hardoxu czy z czegoś, co nie będzie się ścierało. I podmienimy. To nie jest dla mnie problem. Silnik będę tak chciał po sezonie sobie, silnik tak będę chciał po sezonie sobie zmodyfikować, więc mamy wodzik. Oczywiście trzeba być, ten jest jakiś gówniany, nie? A jeżeli chodzi o sam wodzik, o tą prowadnicę, która lata jak nie powiem kto po pustym sklepie, to sobie kupiłem troszkę grubszy pręt pochromowany technicznie, oczywiście dużo dłuższy, nie? Do którego sobie chcę dorobić pasowne tulejki, które są tu w karterze. O tu i o tu, bo tu są oczywiście też wyrąbane, są luźne. Dorobimy sobie do niego pasowne tulejki, wprasujemy w karter, skrócimy na odpowiednią długość, osadzimy ten mój nowy wodzik na tulejce o flak. Osadzimy sobie ten nowy wodzik na takiej tulejce, coś jak tutaj jest. Przytwierdzimy sobie to do tego pręta. No i zrobimy sobie jakiś gwincik, coś, no i jakoś tak, jakieś tu łączenie sobie zrobimy, gwincik do regulacji. To i wtedy to. I absolutnie żadnego luzu nie ma prawa już wtedy być i to wtedy już będzie oczywiście musiało działać. No i oczywiście przejście też na wałek, na gruby frez, który jest tutaj, bo oczywiście była też różnica w średnicach. Wałek na gruby frez jest cieńszy niż ten wałek tutaj. Jutro ruszamy w trasę, będziemy zbierać materiał na kolejne filmy. Również w związku z tymi 5000 subów pewną rzecz oczywiście, którą Wam obiecałem, załatwiam również, więc trzymajcie kciuki, no i myślę, że widzimy się po weekendzie, niestety nie w niedzielę. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, do rzucania łapek w górę, pisania komentarzy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście do zaglądania naszego Instagrama, na Facebooka. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć, pozdro.